Jest poniedziałek, 24 czerwca. Uroczystość Narodzenia świętego Jana Chrzciciela. Wyobraź sobie grono bliskich osób podczas uroczystości rodzinnej. Wszyscy cieszą się z konkretnej, wyjątkowej okazji. Możesz być uczestnikiem tego wydarzenia albo zwykłym obserwatorem. Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Łukasza.
Dla Elżbiety nadszedł czas rozwiązania i urodziła syna. Gdy jej sąsiedzi i krewni usłyszeli, że Pan okazał jej tak wielkie miłosierdzie, cieszyli się z nią razem. Ósmego dnia przyszli, aby obrzezać dziecię i chcieli mu dać imię ojca jego Zachariasza. Ale matka jego odpowiedziała: nie, natomiast ma otrzymać imię Jan. Odrzekli jej: nie ma nikogo w twoim rodzie, kto by nosił to imię. Pytali więc na migi jego ojca, jakby chciał go nazwać. On zażądał tabliczki i napisał: Jan będzie mu na imię. I zdumieli się wszyscy. A natychmiast otworzyły się jego usta i rozwiązał się jego język i mówił, błogosławiąc Boga. Wtedy strach padł na wszystkich ich sąsiadów. W całej górskiej krainie Judei rozpowiadano o tym wszystkim, co się zdarzyło. A wszyscy, którzy o tym słyszeli, brali to sobie do serca i pytali, kimże będzie to dziecię? Bo istotnie ręka pańska była z nim. Chłopiec zaś rósł i wzmacniał się duchem, a żył na pustkowiu, aż do dnia ukazania się przed Izraelem.
Elżbieta i Zachariasz długie lata czekali na narodziny dziecka. Dlatego też, gdy wreszcie nadchodzi ta chwila, są bardzo szczęśliwi. Razem z nimi cieszą się ich sąsiedzi. Jednak nie brakuje również zdziwienia, gdy Elżbieta chce nazwać dziecko imieniem Jan. Co czujesz, kiedy patrzysz na tę scenę? Co ostatnio zaskoczyło cię w samym sobie albo w twoich bliskich? Gdy Zachariasz potwierdza chęć nadania synowi imienia Jan, cały tłum jest zdumiony. Jednak całkowity szok przeżywają w momencie, gdy Zachariasz odzyskuje mowę zaraz po nadaniu dziecku imienia. Wybiera on inną drogę niż ta wydeptana przez całe poprzednie pokolenia i dzieje się cud. Jaki twój utarty schemat zachowań, modlitwy, relacji mógłbyś w podobny sposób odnowić?
Zachariasz, odzyskując mowę, wypowiada słowa uwielbienia Boga. Być może również ty byłeś kiedyś w sytuacji, która wydawała się beznadziejna, a jednak wszystko nagle dobrze się ułożyło. Spróbuj poszukać w tym doświadczeniu Bożej troski o ciebie.
Dla Elżbiety nadszedł czas rozwiązania i urodziła syna. Gdy jej sąsiedzi i krewni usłyszeli, że Pan okazał jej tak wielkie miłosierdzie, cieszyli się z nią razem. Ósmego dnia przyszli, aby obrzezać dziecię i chcieli mu dać imię ojca jego Zachariasza. Ale matka jego odpowiedziała: nie, natomiast ma otrzymać imię Jan. Odrzekli jej: nie ma nikogo w twoim rodzie, kto by nosił to imię. Pytali więc na migi jego ojca, jakby chciał go nazwać. On zażądał tabliczki i napisał: Jan będzie mu na imię. I zdumieli się wszyscy. A natychmiast otworzyły się jego usta i rozwiązał się jego język i mówił, błogosławiąc Boga.
Wtedy strach padł na wszystkich ich sąsiadów. W całej górskiej krainie Judei rozpowiadano o tym wszystkim, co się zdarzyło. A wszyscy, którzy o tym słyszeli, brali to sobie do serca i pytali, kimże będzie to dziecię? Bo istotnie ręka pańska była z nim. Chłopiec zaś rósł i wzmacniał się duchem, a żył na pustkowiu, aż do dnia ukazania się przed Izraelem.
Porozmawiaj z Bogiem o Twoim zaufaniu do Niego. Poproś, aby ono w Tobie wzrastało.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.